Ile kosztuje remont mieszkania bądź domu? Część druga. Jak już macie wybranego fachowca bądź ekipę remontową, to powiem szczerze, że najlepiej mieć podpisaną umowę, harmonogram i faktycznie sobie pilnować wszystkiego, czy jest to wykonywane zgodnie z umową. Dlatego, że nieraz się zdarza, że ekipa remontowa ma kilka remontów w różnych miejscach. No i przede wszystkim jak się nie kontroluje, nie sprawdza, to mówią, a że codziennie siedzą u Ciebie i pracują. A tu się okazuje, że sobie przyjeżdżają z 2 razy w tygodniu, albo nawet <laughs> są przypadki, z którymi się też spotkałam, że sobie pracownicy przyjeżdżają posiedzieć i popić w Twoim mieszkaniu. Dlatego raz, że umowa jest ważna, a dwa, że przede wszystkim kontrola. Akurat jak się już weźmie za remont, to nie warto jest sobie mówić, niech się zajmą wszystkim, ja sobie wyjeżdżam na wakacje i nara. No właśnie nie. Szczerze mówiąc, lepiej albo samemu, albo mieć kogoś, jakiegoś przyjaciela, kogoś z rodziny, kto jednak będzie to sprawdzać. I nawet dobrze jest nieraz tak znienacka przyjechać. Ale jeżeli ktoś się przeprowadza zupełnie do innego miejsca niż aktualnie przebywa, pracuje, mieszka, no to można pójść jeszcze na drugi wariant, czyli po prostu prosić o zdjęcia, że codziennie mają być wykonane zdjęcia na koniec dnia, co zostało zrobione, no i dzięki temu też będzie można łatwiej sprawdzić, czy wszystko jest w porządku. Ale <laughs> też nie można znowu z tym przesadzać, bo nieraz się wydaje, że to taki remont, to tam czy odświeżenie, to raz, dwa można zrobić i gotowe. I że ci pracownicy za bardzo się obijają i wszystko trwa nie wiadomo ile. No właśnie nie, nie. Spróbujcie sami też coś wyremontować, odświeżyć. Ja sama próbowałam i wiem, ile to jest roboty, jak dużo czasu zajmuje i ile sił też do tego potrzeba. Na przykład spróbujcie sobie szlifowanie. To naprawdę polecam. Mnóstwo z tym zabawy, <laughs> czasu, sił, wszystkiego. Więc to się ciągnie i ciągnie, a nawet jak sobie głupie malowanie weźmiecie, to zobaczcie, jak jeden raz pomalujecie, czy to wygląda w porządku, czy nie. No nie, zazwyczaj trzeba kolejną warstwę albo w ogóle przede wszystkim przygotować najpierw ścianę do malowania, dopiero potem ją malować. Także to nie jest też aż taka szybka sprawa, jakby się wydawało. Jeśli nie widziałeś jeszcze pierwszej części, to warto ją też obejrzeć, bo wiele cennych wskazówek właśnie w niej zawarłam. To teraz część dla tych, którzy wolą dokładniejsze informacje, bo wiadomo, sztuczna inteligencja bardzo szybko się rozwija, bardzo szybko znajduje nam informacje, ale nie jest jeszcze nadal idealna, jeszcze też wymaga dopracowania. No warto zadawać kolejne pytania, jak już nas bardziej ten temat zainteresuje i wtedy łatwiej można coś znaleźć, doprecyzować i porównywać sobie też odpowiedzi na tych czatach. Fajne jest też to, jeszcze pokażę jedną rzecz.
Że ten Bing Chat pokazuje nam też strony internetowe, z których skorzystał. Jak na przykład wpiszemy, nie wiem, ile kosztuje wymiana o, jak piszemy na przykład, ile kosztuje wymiana hydrauliki w domu o metrażu 150 metrów kwadratowych, no to tutaj też można wybrać styl konwersacji, ale ja mam ten zrównoważony, środkowy wybrany. Jak widać, raz, dwa odpowiada i proszę bardzo, od razu mamy strony internetowe podane, z których skorzystał. Można sobie w to kliknąć i dokładniej poczytać, co tam jest powiedziane. Akurat tutaj mamy teraz o taką odpowiedź, że to od kilku do kilkunastu tysięcy złotych wyjdzie. No więc i tutaj to, co też mówiłam, lokalizacja, doświadczenie hydraulika, skomplikowanie instalacji, no więcej rzeczy się nam na to składa, ile może co kosztować. Jeszcze zanim powiem o domach, to teraz pokażę te strony internetowe warte uwagi. I na przykład mamy stronę bankier.pl. Tutaj całkiem fajnie jest wszystko rozpisane, jeśli chodzi właśnie o remont mieszkania. Takie szacunkowe na ten 2024 rok, bo jeszcze ważną rzeczą jest, że jeżeli szukacie sobie informacji na temat cen, to warto właśnie wpisywać normalnie w wyszukiwarce zarówno rok, w którym planujecie ten remont, czyli żeby to nie były dane sprzed 4 lat, bo wiadomo, że teraz jest wszystko droższe. I miasto. Miasto też tutaj będzie wpływać na to, albo wieś, jakie tam aktualnie obowiązują ceny usług. W każdym razie, jak sobie popatrzymy na tą stronę bankier.pl, mamy też dużo rzeczy opisanych, na które musimy zwracać uwagę. I potem mamy po kolei wypisane różne tutaj koszty i przedziały od ilu do ilu to zazwyczaj kosztuje. Jest właśnie też zwrócona uwaga, że czy samemu robimy, czy z fachowcem, to to jest też duża różnica. Wyposażenie, kolejna rzecz, którą trzeba w kosztach uwzględnić. Drugą stroną internetową to jest money.pl. Tutaj też mamy fajnie wszystko pokazane, wypisane, wytłumaczone, na co należy zwracać uwagę. I tu też po kolei możemy sobie zwrócić uwagę na ceny. Tutaj metraż taki może mały, bo tylko 36 metrów kwadratowych wpisali, ale no właśnie, ale to już jest poszczególnego pomieszczenia. No to jak salon z jadalnią, no to wcale nie takie małe znowu. Dobra. I w każdym razie mamy zrobioną analizę, też z kredytem, jakby to wyglądało.
Jeszcze jedną stroną, jedną też, co trochę lepiej moim zdaniem było wypisane, to mamy urządzamy.pl. Teraz jest napisane, że przeważnie liczymy sobie za metr kwadratowy średnio 2000 do 3000 zł. Czyli zobaczcie, jak mówiłam o czacie, który podał nam przedział, że od 1000 do 5000, no to właśnie ta średnia cena to te 2000-3000 zł za metr kwadratowy wyjdą przy generalnym remoncie. Wiadomo, że jeżeli mamy tylko odświeżenie do zrobienia, no to to będzie dużo, dużo tańsze, żeby tylko pomalować ściany, sufity albo wytapetować, no żeby tam może też coś polakierować, jakieś kaloryfery czy coś innego, no to na pewno będzie tańsze. I zanim przejdę do kalkulatora, to pokażę jeszcze, jak to by wyglądało w przypadku domu, bo przecież mamy też tutaj widzów, którzy chcą wybudować dom, bądź kupili taki do remontu i też się zastanawiają, ile to kosztuje. Pora na dom i też analogicznie najpierw sztuczna inteligencja. Zobaczymy, co nam powie na ten temat. I analogicznie włączamy sobie najpierw czat GPT. I zapytałam, ile przeważnie kosztuje budowa domu o metrażu 150 m2 wraz z działką 10 arów. Podaj konkretną cenę. Jest to standardowa wielkość, bo to jest taki dom, co już nie jest jednym z tych mniejszych, nie jest też jeszcze taki duży, a działka 10 arów, czyli 1000 m2, to też jest taka standardowa. I mamy tak, cena budowy takiego domu to około od 3000 do 5000 złotych za metr kwadratowy. A taki nasz dom o 150 metrach kwadratowych to będzie około od 600 tysięcy złotych do miliona złotych. I to znowu zależy od lokalizacji, zależy właśnie też od kosztu działki, ale to są takie realne ceny, które tutaj są pokazywane. Rzeczywiście to tak też często wychodzi, chociaż też zależy, czy sobie weźmiemy firmę, która nam to będzie budować, czy sobie to połączymy, że częściowo sami, częściowo firma, czy w ogóle bez firmy. No tutaj akurat ChatGPT to może troszeczkę wyskoczył z tą działką, bo tutaj mówi, że ceny działek też są oczywiście przeróżne. On akurat sobie policzył, że za jeden ar 50 tysięcy złotych, czyli te 10 arów to 500 tysięcy złotych. No to tu powiem, że często można jednak znaleźć tańsze działki.
Co do ekipy, bo też zapytałam, jaki jest koszt w takim razie samej ekipy remontowej, która by miała to wyremontować. I ekipy sobie zazwyczaj liczą od 1500 zł do 2500 zł za metr kwadratowy. Więc taki dom 150 metrów kwadratowych wtedy wyniesie tak minimum, że sobie ekipa sama weźmie 225 tysięcy złotych, a może ona sobie nawet wziąć 375 tysięcy złotych za budowę domu. Więc już sobie możemy liczyć, że jak był podany koszt budowy domu, tamte 600 tysięcy powiedzmy, ekipa około 300 tysięcy, już robi nam się z tego 900 tysięcy złotych. Działka do tego to może być ponad milion, ale oczywiście musimy porównać to z innymi czatami, bo no, nie do końca bym się tutaj tak zgadzała ze wszystkim. Patrzymy sobie na następny czat, Bing tym razem. I też zapytałam o to samo. On mi tutaj podał, że te 150 metrów kwadratowych to 360 tysięcy złotych, ale proszę bardzo, nie uwzględnił, czy to są same materiały, czy co się w ogóle wlicza pod ten koszt. Nie jest to tutaj dokładnie sprecyzowane. Dlatego zaczęłam zadawać kolejne pytania. <clears throat> No i dostałam tutaj jeszcze pytanie o działkę, 10 arów w takim razie, ile on twierdzi, że kosztuje. No to się okazuje, że działki do tamtego na pewno nie wliczał, bo podał, że działka to tak będzie kosztowała 200 zł za metr kwadratowy. No to jak my mamy tutaj 1000 tych metrów kwadratowych, no to wiadomo, razy 1000 trzeba to zrobić i mamy 200 tysięcy złotych za działkę 10-arową. No to tu już bym się bardziej zgodziła z tą ceną. I jeszcze tak samo zapytałam czatu Bing o ekipę. No i cena właśnie tej ekipy budowlanej, która by miała wybudować dom o tej wielkości, to tutaj jest podane mniej niż było na czacie GPT, 200 tysięcy złotych. Czyli na razie tutaj mamy tańszy wariant, bo mamy tak, 360 tysięcy złotych za materiały budowlane, 200 tysięcy złotych za działkę, 200 tysięcy złotych za ekipę remontową. No to razem daje, że jeżeli byśmy kupowali dom 150 metrów kwadratowych z działką wielkości 1000 metrów kwadratowych, czyli 10 arów, to w sumie nam tutaj wychodzi cena 760 tysięcy złotych. Mniej więcej. Pytanie, czy ten czat uwzględnił już w tym wyposażenie, czy nie. No, powiedziałabym, że można by się zmieścić też z takim tańszym podstawowym wyposażeniem i sprzętem AGD.
To jeszcze nam został czat Bard, ten z Google. I tutaj mamy tak, oczywiście znowu zwrócono uwagę, że musimy na kilka rzeczy tutaj popatrzeć sobie, zanim w ogóle będziemy chcieli budować i oceniać tutaj koszty remontu. W każdym razie podał, że w 2023 roku koszt budowy domu o 150 m2 z działką 10 arów to około 500 tysięcy złotych. No to tu jest cena średnia w porównaniu z tymi dwoma czatami, które wcześniej powiedziałam, jakie ceny tutaj były podawane. No i 33 tysiące złotych za metr kwadratowy wyszło w tym czacie. <clears throat> No to w takim razie jeszcze sobie można popatrzeć na rozpisane poszczególne elementy, co on tutaj uwzględnia, ten Bing Chat w tych 500 złotych. Myślę, że to jest bardzo fajne też, że mamy tak to rozpisane, bo przynajmniej można bardziej porównać, czy te dane są wiarygodne, czy nie i też pomyśleć, czy nas to interesuje, czy nie. Albo czy na przykład chcemy jakieś ekstra okna mieć i wiadomo, że wtedy już więcej dopłacimy. Można zobaczyć też, że tutaj sobie za tą działkę policzył 100 tysięcy złotych akurat w tej analizie, więc też jakaś tańsza działka na wsi. Mamy tutaj część drugą, jeszcze o poradach, na co musimy zwracać uwagę. I jeszcze tak samo zapytałam o ekipę remontową. W takim razie ile on by tutaj przewidywał. No i mamy podane, że to będzie tak 200 do 250 tysięcy złotych. Za metr kwadratowych 13 do 16 tysięcy złotych taka ekipa weźmie. No to też by cena się w miarę porównywała z tym, co sobie wcześniej patrzyliśmy, bo też było podane, że 200 złotych ekipa, tam było do 375, prawda? Czyli możemy sobie zakładać, że bardziej to będzie koło 250 tysięcy niż ta najwyższa cena. No i też po kolei tutaj fajnie jest zrobione, że wypisał nam czat Bard, co wlicza sobie do tej ceny, którą weźmie ekipa remontowa. A wiadomo, jak mamy rodzinę, kolegów, to warto też poprosić, żeby nam pomogli i coś mniej im o wiele odpalić niż takiej ekipie remontowej i przynajmniej też fajnie można zaoszczędzić, a prace będą szły do przodu i nie będzie to aż taki duży koszt. No chyba że typowo chcecie kupować te mieszkania na wynajem czy na flipy, no to to są tematy, które też omawiam, które omawiałam w poprzednich odcinkach i tu też ważny jest czas, więc wtedy samemu Parę rzeczy można zrobić, ale raczej równolegle do czasu, kiedy też ekipa remontowa pracuje, no bo po prostu musimy się postarać, żeby wszystko jak najszybciej poszło. Mówiłam już o kupnie mieszkania bądź domu, ale pamiętaj, że trzeba też wliczyć koszt remontu do tego, jaką przeznaczamy kwotę na kupno mieszkania bądź domu. Można to też wliczyć do kredytu hipotecznego, ale oprócz tego trzeba pamiętać, że zawsze musi być też rezerwowy budżet, bo nieraz okazuje się, że trzeba jeszcze wykonać dodatkowe prace, że zwłaszcza jak się zerwie panele podłogowe stare czy starą podłogę, albo zdejmie się sufity podwieszane, to okazuje się, że są tam różne niespodzianki do zrobienia. Na przykład trzeba wylewkę zrobić, albo w ogóle mamy jakieś gnijące elementy dodatkowe do wymiany. No różnie to bywa. Oprócz tego, jak już mówiłam, trzeba sobie znaleźć fachowców z polecenia. Można też skorzystać z grup na Facebooku, można skorzystać ze Spotted, tam zapytać, kogo ludzie polecają, zobaczyć potem opinie, zobaczyć, ile osób poleca tą samą osobę. Trzeba też pamiętać, że ceny mogą rosnąć, że jeżeli przewidujemy, że nasz remont może się ciągnąć rok albo dłużej, no bo różnie to bywa i z czasem, i z funduszami, to wtedy też trzeba uwzględnić, że mogą być już wyższe ceny, zwłaszcza teraz, kiedy te ceny rzeczywiście bardzo szybko wzrastają właściwie już od początków COVID-a. No to mamy coraz większe koszty zarówno materiałów budowlanych, jak i ekipy remontowej. Dodatkowym kosztem jest transport materiałów. Czy będziecie sami je dowozić? No ale to wtedy wiadomo, że też paliwo będzie zużyte. Czy będzie firma jakaś transportowa ze sklepu? Czy właśnie ekipa remontowa ma to też dowozić? To wszystko są dodatkowe koszty, które trzeba uwzględnić. Trzeba się liczyć też z tym, że jeżeli oszacujecie czas na przykład, nie wiem, 4 miesiące, to niekoniecznie tak szybko się uda. To dodatkowa rzecz do uwzględnienia. No to pora na kalkulator, czyli coś, co na pewno Wam ułatwi pracę. Oczywiście można skorzystać z Excela i sobie powpisywać też te rzeczy mniej więcej szacunkowo, które podawałam, ale jak ktoś chce troszeczkę dokładniejszą analizę, można skorzystać z darmowego kalkulatora na stronie kb.pl. I tu jest tak fajnie, że mamy poszczególne rzeczy podzielone na takie podkategorie, co chcemy właśnie wliczyć do podłogi, bo podłoga to nie jest tak, że położymy panele i koniec roboty, tylko trzeba właśnie się zastanowić, czy wylewka też będzie potrzebna, czy wykładzina PCV, czy właśnie potem już chcemy mieć na to te panele, parkiet, płytki, różne rzeczy. Potem ściany, sufit, to też tak samo mamy po kolei różne rzeczy tutaj wyszczególnione, które się w to wliczają, z hydrauliką.
Po kolei. No, tutaj elektryka jest też do tych kategorii wrzucona. Wyposażenie też różne rzeczy przecież możemy albo sobie załatwić tam od kogoś, kto sprzedaje, bo wymienia na nowe, na przykład, no nie wiem, lodówkę. Można właśnie też poszukać jakichś używanych, no można kupić nowe, nie? W zależności od tego, jaki mamy budżet i co nas interesuje. No i potem właśnie jest też tak, że jak sobie klikniemy na coś, na przykład malowanie, wybieramy sobie tą kategorię teraz, że chcę tutaj sobie doliczyć, bo coś tam w kuchni klikałam wcześniej, ale zobaczmy teraz z malowaniem, to podajemy powierzchnię, która będzie do malowania, póki co jeszcze w kuchni jestem, tak? No to sobie tutaj zakładam, no nie wiem, ile by tutaj dać na tą kuchnię, no powiedzmy może, że tam będzie jakieś 20, może okrągła liczba metrów kwadratowych. No i możemy sobie tak, farbę białą gruntującą, no to mamy już koszt, jaki tutaj byłby wtedy. Potem mamy farbę do kuchni, też możemy sobie popatrzeć na poszczególne tutaj rzeczy. Później musimy sobie tutaj też wpisać narzędzia do malowania, jeżeli jakieś musimy kupić, czy robociznę. No i też możemy sobie wziąć średnią cenę, że wybierzemy. A jeżeli byśmy wzięli, że farbę, to nie wiem, jakąś ścieralną, to wysoką, no to proszę, to już tutaj też mamy podwyższone. No i tam nam liczy, ile tego będzie potrzeba, litrów i innych rzeczy. No i na przykład wyszło nam, że za tą kuchnię będziemy mieć 518 złotych z groszami, nie? Można sobie kliknąć na zapisz. I ja tutaj sobie wcześniej też patrzyłam na inne rzeczy, więc mamy tutaj dodatkowo właśnie o, z podłogą, z wylewką podliczone, że tyle by już nam wychodziło i mamy po kolei materiały, robociznę, materiały z robocizną, jakieś inne koszta mogą być, minimalna cena, średnia cena, wysoka cena. Naprawdę, warto jest zawsze wszystko sprawdzać i kontrolować i porównywać. Dlatego trzeba sobie po prostu też, jak mamy już wycenę od ekipy remontowej, to jeszcze sobie jakąś inną ekipę na przykład zapytać, ile by to u nich wszystko kosztowało, umówić się na pokazanie mieszkania, domu i omówienie szczegółów, bo warto jest ten czas właśnie poświęcić na porównanie również cen. I właśnie, jak sobie jeszcze chcecie też spojrzeć, to nie jest odcinek tylko dla osób, które chcą nowe mieszkanie bądź dom, tylko to jest też dla osób, które już sobie lata tam mieszkają i chcą zrobić właśnie remont. Proszę, jakie tutaj mamy kalkulatory? Budowlane są też osobno, że chcemy jakiś konkretny dom wybudować lub coś przy domu, kalkulatory wykończeniowe i po kolei są wszystkie pomieszczenia rozpisane. Także myślę, że to jest naprawdę fajny kalkulator. Mamy też tutaj właśnie kalkulatory płatne na innych stronach.
Z bezpłatnych to chyba ten jest tak najbardziej rozbudowany, najfajniej tutaj jest wszystko pokazane. I proszę, i możemy nawet szukać sobie fachowców. Inną stroną jeszcze do szukania fachowców to jest taka popularna Fixly. I tutaj na tej stronie też można sobie znaleźć fachowców, ale tu trzeba uważać, bo tutaj się ogłaszają też osoby, które nie mają żadnych uprawnień, które niekoniecznie właśnie dobrze umieją wykonywać usługi. No ale tutaj i tak, i tak, jak sobie popatrzymy potem na tych fachowców, na inne rzeczy, to można sobie poczytać opinie i wtedy konkretnie się dowiedzieć, czy warto, czy nie warto skorzystać. I proszę też, ile tutaj jest kategorii. No i aplikacja fajnie szybko wyszukuje w ciągu paru godzin, kto by mógł akurat do nas podjechać, kto jest z okolicy. No i już można się indywidualnie kontaktować i omawiać szczegóły. Także też polecam, ale już z tą stroną trzeba uważać, bo już tutaj też na różne osoby trafiłam. No to tyle w tym odcinku. Zapraszam Was do kolejnych, bo ten temat to nadal jeszcze dużo mamy do omówienia. Jeszcze trzeba na pewno powiedzieć, jeżeli kupujecie mieszkanie bądź dom, to jakie formalności należy dopełnić, jakie są podatki, jak po kolei się odbywa taki proces kupna bądź sprzedaży, bo niektórych interesuje sprzedaż, a nie kupno. Jeszcze musimy sobie omówić wynajem, ile właśnie kosztuje zarówno dla wynajmującego, zarówno dla najemcy i na co zwrócić uwagę. No i jeszcze dużo, dużo przed nami do omówienia.
Oczywiście daj dzwoneczek, żeby nie przegapić żadnego filmiku z tej serii, bo na pewno Ci się przyda. Bo kto by nie chciał mieć własnego mieszkania bądź domu.